Witam serdecznie w kolejnej wideorecenzji. Dzisiaj pod lupę trafia lotnictwo w osiąganiu celów strategicznych operacji militarnych Michała Fiszera. Jest to dość stara książka, bowiem wydana w dwa tysiące jedenastym roku. Swego czasu recenzowałem ją dla portalu historia kropka org kropka p l. Ponieważ publikacja jest ciekawa, miałem dokładne notatki z lektury, trafia zatem na kanał. Link zaś do wspomnianej recenzji znajdzie się oczywiście w opisie do filmu. Na początek krótki rys historyczny problemu lotnictwa.
Jeżeli chodzi o rys historyczny, to nie ma co tutaj na siłę wyszukiwać jakichś zagadkowych początków. Oczywiście zaczniemy od wynalazku braci Orville'a i Wilbura Wright. siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzeciego roku w Kitty Hawk w Karolinie Północnej przeprowadzili oni test swojego wynalazku. No, imponujący efekt nie był. Samolot przeleciał za raptem kilkadziesiąt metrów. Niemniej jednak przeleciał, dawał się sterować, był napędzany silnikiem i nie był to zatem szybowiec. Był to początek nowej epoki. Wkrótce zresztą lotnictwo rozwinęło się na tyle, że w roku tysiąc dziewięćset dziewiątym francuski wynalazca i pionier lotnictwa Louis Blériot przeleciał przez kanał La Manche, ukazując, że Wielka Brytania nie jest już wcale taka bezpieczna. Niemniej jednak samoloty na początku pierwszej wojny światowej były raczej zabawkami, bo nawet jak z powietrza było coś widać, no to trzeba było jeszcze wylądować, żeby złożyć meldunek, ewentualnie zrzucić to w puszce, a piloci do siebie na początku machali, co najwyżej mogli postrzelać z pistoletów. Sytuacja się zmieniła bardzo szybko. Niemcy robili naloty na Anglię, wprawdzie na początku sterowcami, później samolotami, zresztą bombowce były się coraz większe. Można się zastanawiać, czy miały prowadzić działania terrorystyczne, czy rzeczywiście rozstrzygnąć kampanię. Zapewne to pierwsze, niemniej jednak były imponujące. Brytyjski bombowiec, który jeszcze do walki nie wszedł, wytwórni Handley Page, miał być w stanie dolecieć do Berlina. Na tym zakończyła się pierwsza wojna światowa. I tutaj nie można też zapomnieć o samotnym locie Charlesa Lindbergha z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, który przeleciał nad Atlantykiem, tak, co zapewne spowodowało, że Niemcy w czasie drugiej wojny światowej roili sobie koncepcję America Bomber, tak, czyli samolotu, który byłby w stanie dosięgnąć Stany Zjednoczone, no ale ten jeszcze musiał wrócić. Tak? Nic dziwnego, że im się pomysł nie udał i nie został zrealizowany. Należy pochylić się nad Giulio Douhetem, który no, widząc te no, wielkie wprawdzie, ale no, jednak dość prymitywne maszyny, dostrzegł chyba jako pierwszy możliwość, że jest to narzędzie, że samolot jest narzędziem, które jest w stanie rozstrzygnąć kampanię, czyli właśnie osiągnąć te cele strategiczne operacji militarnych. Zwolennikiem wykorzystania większego lotnictwa był również Billy Mitchell, ta jego koncepcja, że samolot jest w stanie zatopić pancernik i te jego testy z niemieckimi okrętami przeszły też do, do historii. No, później mamy drugą wojnę światową, tak, gdzie już omówione w książce naloty na miasta i w zasadzie lotnictwo tak rozstrzygnęło wojnę z Japonią, ale to właściwie nie lotnictwo, tylko bomba nuklearna, którą można było zrzucić w inny sposób, znaczy gdyby była możliwość wystrzelenia rakietą, to pewnie też by efekt taki był. Ja zresztą i tak niektórzy twierdzą, że to przystąpienie Związku Radzieckiego do wojny było tym czynnikiem. Mniejsza o to, samoloty z każdą epoką rosły w rozmiary, w zasięg i udźwig. I w zasadzie stały się naprawdę kluczowym elementem każdej wojny, ale o tym można już sobie przeczytać w książce Michała Fiszera.
Po tym krótkim wstępie historycznym dotyczącym początków lotnictwa, czas na przybliżenie treści publikacji Michała Fiszera.
Rozdział pierwszy jest pytaniem, czy lotnictwo może osiągać cele strategiczne. Michał Fiszer zawarł tam genezę problemu i założenia swoich rozważań nad osiąganiem celów strategicznych, a także informacje na temat literatury i pojęć. Jest to typowy rozdział wprowadzający. Również pewien charakter wprowadzający ma rozdział drugi, koncepcja użycia lotnictwa do osiągania celów strategicznych w poglądach teoretyków. I warto tutaj podkreślić, że dotyczy to okresu od międzywojnia, tak, oczywiście nie mogło zabraknąć Giulio Douheta, proszę wybaczyć, włoskiego nie bardzo znam, Williama Billy'ego Mitchella, tak, Sir Hugh Trencharda, tak, ale kończy się Johnem Wardenem, czyli okresem już powojennym. Rozdział trzeci zaś pokazuje właśnie przykłady, nosi tytuł Praktyka użycia lotnictwa do osiągania celów strategicznych w toku wybranych operacji. Jako pierwszy przykład to brytyjsko-amerykańska ofensywa bombowa przeciwko Niemcom w latach czterdzieści dwa czterdzieści pięć, przedstawiona na zasadzie przedmiot konfliktu, strategiczne cele konfliktu, cele operacji powietrznej, mechanizm użycia lotnictwa, wpływ lotnictwa na osiąganie celów strategicznych i efekt kombinowanej ofensywy bombowej. Analogicznie przedstawiona została amerykańska ofensywa bombowa przeciwko Japonii w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, jako drugi z przykładów. Jako trzeci przykład, którego w zasadzie nie mogło zabraknąć, amerykańska operacja Rolling Thunder przeciwko Demokratycznej Republice Wietnamu, również według przedmiot konfliktu wietnamskiego, cele strategiczne konfliktu w czasie operacji, tak i to na ile operacja wpłynęła. Te wszystkie elementy są spójne dla tych przykładów. Kolejny przykład również z Wietnamu, amerykańska ofensywa bombowa przeciwko D R W w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, operacja Linebacker jeden i dwa. Następny przykład, koalicyjna operacja Desert Storm, wyzwolenie Kuwejtu spod irackiej okupacji, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Kolejny z analizowanych przykładów, natowska operacja Deliberate Force, wymuszenie przyjęcia porozumienia pokojowego Bośnia i Hercegowina, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty Ostatnią jest natowska operacja Allied Force, obrona kosowskich Albańczyków tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Rozdział czwarty stanowi jak gdyby podsumowanie rozważań Michała Fiszera, po prostu wyciąganie wniosków z tych wszystkich wcześniejszych przykładów. Zawiera podrozdziały takie jak osiąganie celów strategicznych a czynniki polityczne, osiąganie celów strategicznych a czynniki środowiskowe, osiąganie celów strategicznych a czynniki militarne, osiąganie celów strategicznych a czynniki doktrynalne. No i na końcu oczywiście synteza i wnioski końcowe. Oprócz tego są załączniki, to wywiad z pułkownikiem Johnem Wardenem oraz wywiad z generałem Charlesem Hornerem. Oprócz tego bibliografia.
Skoro wiemy już, co Michał Fiszer opisał w książce Lotnictwo w osiąganiu celów strategicznych operacji militarnych, warto rzucić okiem, na jakiej podstawie źródłowej i opracowaniowej przygotował swoje rozważania.
Bibliografia książki zawiera pozycje w językach angielskim i polskim. Układ jej jest dziwny i to bardzo. Po pierwsze mamy publikacje zwarte, następnie dział artykuły, który zawiera jeden artykuł oraz następnie dokumenty normatywne i operacyjne, raporty z działań oraz publikacje i adresy internetowe. Tymczasem aż się prosi, żeby wprowadzić podział na źródła i opracowania, zwłaszcza że wszystkie te dokumenty normatywne i operacyjne są źródłami. Podejrzewam, że artykuł Wardena również do źródeł należałoby wykorzystać, aczkolwiek nie wiem, nie czytałem. Jako publikacje zwarte, które do źródeł trafić powinny. Nie mówię, że to są wszystkie, bo nie znam, natomiast te dwie są na tyle znane pozycje, że bez problemu je zidentyfikowałem. Otóż chodzi o książkę dueta The Command of the Air, czyli Panowanie w powietrzu. No teraz już mamy po polsku, tak, wydane przez Tetragon, ale wtedy jeszcze nie było, więc autor korzystał z wydania angielskiego. Oraz Mitchella Winged Defense, tak więc to w oryginale było po angielsku, więc to są niewątpliwie źródła. Można byłoby jeszcze tak prace teoretyczno-wojskowe wydzielić, tak jako rozważania teoretyków są jednak inne niż regulaminy, chociaż jedno i drugie są źródłami. Reasumując, bibliografia dla szerokiej tematyki jest dość skromna, no ale to przecież nie jest historia działań powietrznych, tylko działania powietrzne są bazą dla autora do snucia rozważań na temat ich skuteczności, więc można to uznać za w miarę wystarczające.
Czas teraz na kilka słów na temat ilustracji, tabel oraz wykresów, które zostały umieszczone w recenzowanej książce.
Książka nie zawiera map, aczkolwiek są w niej liczne tabele i wykresy, które pomagają zrozumieć tok myślenia autora i zapoznać się z jego argumentacją. Oprócz tego nie zabrakło oczywiście fotografii. Są to czarno-białe zdjęcia poszczególnych kluczowych postaci, jak i samolotów. Na środku książki zaś znajduje się ciekawa wkładka z barwnymi zdjęciami samolotów od Caproni K trzydzieści sześć, jako jednego z pierwszych bombowców strategicznych użytych w czasie pierwszej wojny światowej, i po maszyny drugowojenne, jak i współczesnym. Z pewnością spełnia to swoją rolę. Można się przyjrzeć tym sylwetkom różnych samolotów, które były wykonawcą dążeń do realizacji celów strategicznych, które wykonywały z lepszym lub gorszym skutkiem. To, czego przy tej okazji zabrakło, to wykazu ilustracji oraz wykazu tabeli wykresów. Jak wspomniałem, zwłaszcza tabele i wykresy są liczne i bardzo dobrze spełniają rolę podsumowania pewnych fragmentów treści. No to ich wykaz z pewnością by ułatwił korzystanie z tej publikacji i po prostu umożliwił szybkie dotarcie do niezbędnych danych. A tak niestety trzeba książkę wertować. Przy czym nie mam tu na myśli, że jej przeczytanie jest stratą czasu, tak? Tylko chodzi o to, że już jak ktoś przeczytał, a chce do czegoś wrócić. Skutecznie jest to znaleźć szybko na wykazie tabel czy ilustracji, niż po prostu wertować z pamięci książkę po raz kolejny.
Rzut oka na kilka przykładowych, mam nadzieję reprezentatywnych błędów popełnionych przez Michała Fiszera, a które udało mi się odnaleźć.
Do pierwszej kategorii błędów, i to takich bardziej ogólnych, zaliczyłbym no, przemożny wpływ anglosaskiej literatury, a zwłaszcza amerykańskiej, na pozycję Michała Fiszera i nie mam tu na myśli takich anglicyzmów jak ten ze strony dwieście pięćdziesiątej czwartej o działach artyleryjskich, tylko rzecz dużo bardziej poważną. Otóż wszelki opis działań no, jest mocno z punktu widzenia demokratycznego, tak i proamerykańskiego. Możemy tu znaleźć takie stwierdzenie jak to ze strony dwieście sześćdziesiątej, że, cytuję, państwo totalitarne jest z reguły i tak powoli rujnowane korupcją, wadliwym systemem, biurokracją. No, mam wrażenie, że w państwach demokratycznych, tak, zwłaszcza w ostatnim czasie też widzimy i afery korupcyjne liczne i, i straszny rozrost biurokracji, także chyba to nie jest cecha zależna od formy sprawowania rządów. Z kolei na stronie dwieście dziewięćdziesiątej pierwszej mam informację, cytuję, ostrożni przywódcy państw demokratycznych dbający o swój wizerunek i poparcie społeczne stosują dziś inne metody przy prowadzeniu operacji militarnych, nie dopuszczając do zadawania strat w ludności cywilnej przeciwnika, do niszczenia dóbr światowej kultury, dbając o to, by straty własne były utrzymane jak na najniższym poziomie oraz by sama operacja miała umocowanie w prawie międzynarodowym, miała ogólnie uznany mandat. O ile pierwsza część tego jest oczywista, no bo poparcie społeczne jak spadnie, będą problemy. Natomiast z tym uznaniem międzynarodowym, jak pokazały działania amerykańskie na przełomie wieków, no bywało, bywało różnie. Kulminacja tego jest zaś jednoznacznie widoczna na stronie dwieście osiemdziesiąt pięć przy omówieniu operacji Linebacker jeden i dwa. Ponieważ celem operacji Linebacker dwa miało być, cytuję, zmuszenie władz D R W do podjęcia negocjacji pokojowych. Cel ten został osiągnięty częściowo, bowiem choć D R W została faktycznie zmuszona do podjęcia takich negocjacji zakończonych podpisaniem pokoju, to jednak Stany Zjednoczone godziły się na pewne ustępstwa, które spowodowały, iż podpisany pokój był bardzo nietrwały. Pokój ten zaowocował upadkiem Wietnamu Południowego już dwa i pół roku po podpisaniu porozumień. Dlatego można uznać, że cel strategiczny został osiągnięty częściowo. No przecież wszyscy wiemy, jak się skończyła druga wojna indochińska, że to była katastrofa Stanów Zjednoczonych i ogromna porażka, tak? I ten pokój miał pozwolić im wyjść z twarzą i to był jedyny tego cel, tak? Więc trudno mówić o jakimśkolwiek częściowym sukcesie strategicznym, że Wietnam Północny zawarł pokój, tak? To po prostu umożliwił Amerykanom mniej lub bardziej honorowe wycofanie się z tego konfliktu, a nie ucieczkę z podkulonym ogonem, przynajmniej w sensie formalnym, bo w praktyce takową, takową była. No i przedstawienie tego, jak zrobił to Michał Fiszer, no jest delikatnie mówiąc mocną nadinterpretacją faktów. Z błędów takich jednostkowych, szczegółowych można by znaleźć jeszcze parę niekonsekwencji w zapisach, ale to pominiemy. Natomiast dwie rzeczy wspomnieć muszę. Po pierwsze, na stronie trzydziestej czwartej Michał Fiszer twierdzi, jakoby w bitwie pod Caporetto zginęło trzysta tysięcy Włochów, co jest oczywiście liczbą zdecydowanie przesadzoną. Tylu ich tam nie zginęło z pewnością, bo wprawdzie zależnie jak szacować, ale można przyjąć, że łączne straty wyniosły te trzysta tysięcy ludzi, przy czym ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy z tego to byli jeńcy. Druga rzecz to autor twierdzi, że wojna indyjsko-chińska miała miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, tymczasem wtedy to była wojna o niepodległość Bangladeszu, natomiast wojna indyjsko-chińska to tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi.
Czas na kilka słów podsumowania. Lotnictwo w osiąganiu celów strategicznych operacji militarnych nie jest oczywiście książką historyczną i mam tego w pełni świadomość. Przykłady zaś służą jedynie do sformułowania wniosków na temat tytułowego zagadnienia. Z tego względu błędy merytoryczne dotyczące przeszłości mają mniejsze znaczenie. Myślę, że większym problemem może być przyjęcie amerykańskiej wizji omawianych wydarzeń, gdyż wypacza to obraz, na podstawie którego formułowane są oceny końcowe. W kontekście bieżących wydarzeń muszę dodać, że oczywiście znacznie mi bliżej do U S A niż do Rosji, ale nie zmienia to faktu, że należy dążyć do obiektywizmu. Biorąc pod uwagę powyższe, myślę, że można publikacji Michała Fiszera wystawić czwórkę w skali akademickiej. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam do polubienia filmu, pisania komentarzy, a także zapoznania się z innymi materiałami publikowanymi na tym kanale.